Dlaczego kierowcy Formuły 1 mogą zarabiać mniej w przyszłości? Co łączy Yukiego Tsunodę i Justina Biebera? No i dlaczego Sergio Perez przepraszał za swoją imprezę po zwycięstwie w Grand Prix Monaco? O tym będę dziś mówił w kolejnym ósmym biegu, na który już teraz Was serdecznie zapraszam. Jedziemy! Partnerem ósmego biegu jest marka Wahl, producent maszynek i trymerów do włosów. A na początek krótkie przypomnienie. Przed nami kolejna edycja naszego konkursu, który organizujemy wspólnie z marką Wahl. Kolejne pytania dotyczące tym razem Grand Prix Azerbejdżanu są już gotowe. Formularz jest w opisie tego filmu, a także w przypiętym komentarzu. No i słuchajcie, ostatnie te pytania dotyczące Grand Prix Monaco trochę trudności sprawiły, te szczególnie dwa. Jedno dotyczące tego, którą pozycję zajmie Mick Schumacher. No wiadomo, to dosyć trudne określenie tego. No i też jedno pytanie, które dotyczyło tego, kto będzie na czwartym miejscu. No, był Charles Leclerc i naprawdę niewiele osób na to wskazało. Ostatecznie i tak zdecydowało pytanie dodatkowe, więc zachęcam Was do tego, żeby to pytanie dodatkowe też wypełnić, żeby na to pytanie dodatkowe też odpowiedzieć. W każdym razie czekamy już teraz na Wasze odpowiedzi. Klikajcie, wchodźcie, bo zwycięzca tego konkursu zgarnie upominek od marki Wahl. Prowadzimy też całoroczną klasyfikację. Postaram się już na przyszły tydzień przygotować powiedzmy pierwszą dziesiątkę tej klasyfikacji, jak ona wygląda, ale tak naprawdę jest dużo zmian, bo no, ciężko cały czas utrzymać taką dobrą i dużą powtarzalność, jeśli chodzi o dobre odpowiedzi. Bawimy się dalej. No a teraz przechodzimy do tego, o czym chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Zaczynamy od tematu, który gdzieś tam łączy się cały czas z limitami budżetowymi, z tą piękną polityką, która w Formule 1 jest bardzo mocno obecna. Mattia Binotto przyznał ostatnio, że toczy się dyskusja gdzieś tam wewnątrz Formuły 1 na temat tego, czy by nie ograniczyć tego, jak wysokie są pensje dla kierowców Formuły 1. Chodzi o to, aby był jakiś górny limit tego, ile można kierowcy zapłacić. Teraz oczywiście zależy to od tego, jakiej klasy jest to kierowca i w jakim jeździ zespole. Wiadomo, że najlepiej opłacani są Max Verstappen i Lewis Hamilton. No a najmniej kierowcy typu, nie wiem, na przykład Mick Schumacher czy Nicolas Latifi, który, no nie oszukujmy się, no to głównie on płaci za to, żeby jeździć. No i tradycyjnie, jak to w Formule 1 bywa, część zespołów jest za wprowadzeniem takiego limitu wydatków, a część zespołów się temu sprzeciwia. Sprzeciwiają się oczywiście ci, którzy mają najlepszych kierowców i płacą im największe pieniądze, czyli Red Bull, Ferrari, czy też Mercedes. Mattia Binotto powiedział, że oczywiście rozmawiamy, no ale to i tak jest kwestia jakichś tam wielu, wielu kolejnych lat, żeby to wprowadzić, no bo teraz są przecież kontrakty, które trwają. Jest kontrakt choćby Charlesa Leclerca czy Maxa Verstappena. To są kontrakty wieloletnie, no i nie można nagle teraz wprowadzić zapisu, który powie, nie, wy im nie możecie płacić tyle, ile chcecie, musicie te wydatki ściąć. No więc wiadomo, gdzieś tam między słowami dają do zrozumienia te duże zespoły, że no to nie jest zbyt dobry pomysł, a te małe mówią, no nie no, pomysł świetny, bo wtedy sytuacja będzie taka, że jeśli na przykład limit budżetowy na sezon będzie wynosił powiedzmy, nie wiem, 100 tam 50 milionów dolarów na przykład, tak? I w tym będą też wypłaty dla kierowców. A więc jeśli Red Bull zapłaci Verstappenowi 35 milionów za sezon, no to na rozwój samochodu zostanie im mniej. No a jeśli taki Haas na przykład zapłaci tam, nie wiem, milion powiedzmy za sezon jakiemuś swojemu kierowcy, no to na rozwijanie samochodu będą mieli tych pieniędzy dużo więcej niż te duże zespoły. I szczerze mówiąc, słuchajcie, ja nie wiem, jak do tego podchodzić. Myślałem o tym, ale nie wymyśliłem jeszcze jakiegoś sensownego rozwiązania i naprawdę jestem gdzieś teraz po środku, mówiąc zupełnie szczerze, no bo z jednej strony i tak to nie zmieni tego, że no, dobry kierowca i tak nie pójdzie do słabego zespołu. Dobry kierowca nawet za mniejsze pieniądze i tak będzie chciał jeździć w tych zespołach, które dają mu szansę po prostu na zwycięstwa. Wiemy też, jaka jest sytuacja w F1, wiemy, jak tych miejsc jest mało. To jest specyficzny rynek, jeśli chodzi o pracowników, tutaj mam na myśli kierowców, więc nie jestem do końca chyba przekonany, czy akurat ograniczanie tego ma duży sens. Oczywiście Fernando Alonso już zdążył się wypowiedzieć i powiedział, że nie no, jego zdaniem to jest zupełnie bez sensu, bo oni jako kierowcy też mają coraz więcej obowiązków, coraz bardziej promują Formułę 1, na coraz więcej eventów muszą chodzić, no i też chcą być za to jakoś godziwie wynagradzani. Oczywiście to już jest takie pytanie, wiecie, egzystencjonalne, czy jakby 10 milionów to jest dużo, czy mało za taką pracę, czy w ogóle tak, 30 tam parę milionów, to czy to nie jest jakieś szaleństwo, a może właśnie nie, no może to są gwiazdy takiego formatu, że takie pieniądze po prostu zarabiać powinny. Fred Vasseur tradycyjnie mówi tak, wprowadzajmy ten limit, Otmar Szafnauer też mówi, że jest jak najbardziej za tym, ale oczywiście to jest kwestia jeszcze wielu, wielu lat. Jestem ciekawy Waszego punktu widzenia, dajcie znać, bo może też mi to pomoże nabrać jakiegoś spojrzenia na to. Bo teraz, tak jak mówię, no chyba delikatnie skłaniam się ku temu, że to nie jest do końca dobry pomysł i akurat to bym zostawił, to bym uwolnił, A skupiłbym się raczej na innych obszarach. Limit wydatków dla mnie ogólnie w Formule 1 jak najbardziej na tak. Limit kierowców chyba jednak teraz tak już powoli do tego dochodzę, że chyba jednak nie. Dajcie znać. A ja teraz przechodzę na moment do serii takiej plotkarskiej, do serii pudelkowej. To będzie seria, która, znaczy to będzie fragment tego filmu, który będzie trwał bardzo krótko, więc jeśli ktoś tego bardzo nie lubi, to niech się nie denerwuje, bo to nie będzie długie. Ale chcę o tym powiedzieć, bo to ciekawe. Sergio Perez, pokazywałem Wam ostatnio zdjęcia, no miał ciężką imprezę po Grand Prix Monaco, ewidentnie tam była lekka utrata kontroli nad samym sobą. Były te zdjęcia i filmy, jak on tam schodzi z jachtu, z tam górnego pokładu na dolny, no i troszkę się chwieje. No i pojawiły się też jakieś inne zdjęcia i filmy, na których tam Sergio Perez rozmawia z jakąś kobietą. Oczywiście za chwilę jest to tak już przedstawiane, że jak ktoś chce się czegoś dopatrzeć, no to się dopatruje. Gdzieś tam jakieś ujęcie, jak Sergio Perez tańczy z jakąś kobietą. No i słuchajcie, ja w ogóle byłem nieświadomy tego, że coś takiego się pojawiło. Byłem świadomy dopiero, jak Sergio Perez na to zareagował i opublikował na swoim Instagramie oświadczenie w stories, że widziałem te wideo, które krążą w sieci i biorę za to pełną odpowiedzialność. To była zła impreza, na której nie byłem w stanie do końca siebie kontrolować. To po prostu była, to jeszcze raz to powtórzę, zła, nawet bardzo zła impreza. Ludzie, którzy są mi bliscy, wiedzą, jakim typem osoby jestem. A dla tych, którzy się zastanawiają, w tym momencie jestem bliżej niż kiedykolwiek z moją żoną. No bo Sergio Perez ma żonę, ma trójkę dzieci, dopiero co to trzecie dziecko mu się urodziło, niedługo przed Grand Prix Monaco, więc no tam zamieszanie się zrobiło spore. Tam Sergio mówił, że oczywiście wiele jakichś hejterskich komentarzy odebrał, bo ludzie przecież i tak wiedzą swoje, co tam na tym wideo zobaczyli, więc no generalnie Checo, myślę, na jakiś czas z imprezami po wyścigach będzie raczej tak spokojniej do nich podchodził, no bo tutaj troszkę było po prostu za grubo. Bywa. Wracamy do Formuły 1, bez obaw. Lewis Hamilton, słuchajcie, mówi, teraz tak przejdziemy sobie przez parę zespołów króciutko, bo to w ogóle krótki odcinek będzie. Lewis Hamilton mówi, że do czasu wyścigu na Silverstone ma nadzieję, że to już będzie samochód, który powalczy z Ferrari i z Red Bullem. Mam nadzieję, że właśnie na mojej ziemi to się wydarzy. Trochę takie daje jakby leciutki ultimatum Mercedesowi. Pokazuje, może nie grozi palcem, ale pokazuje, słuchajcie, idziemy do przodu, ja to rozumiem, ale w Monako znowu było źle, na Silverstone już naprawdę to przygotujmy. Wcześniej Lewis był bardzo taki ostrożny w swoich wypowiedziach, teraz rzeczywiście daje znać jednoznacznie mówi o dacie, w której to chciałby zobaczyć już samochód zdolny walczyć o zwycięstwa. Bo w Monako było bardzo źle i w Baku według George'a Russella będzie przeciętnie. W Monako byli 0,6 sekundy za czołówką, w Baku zdaniem George'a będziemy jakieś 0,3 za Ferrari i za Red Bullem. W najlepszym wypadku, dodaje Russell. No i też Brytyjczyk mówi, że wręcz modli się o to, żeby samochód już nie zachowywał się tak jak w Monako, że tam przez to, że ten tor sam w sobie jest też dość wyboisty, że on do końca nie wie, czy to chodziło o to falowanie samochodu, czy po prostu jakby zawieszeniowo coś tam akurat się dziwnego działo, ale mówi, że po prostu to było straszne, że nigdy wcześniej jeszcze tak źle się w samochodzie nie czuł, zęby, cała szczęka, wszystko mu chodziło. On powiedział, że mam już dosyć tego falowania i tego uczucia, że wszystko po prostu się trzęsie. Więc czekamy na Baku, które już w tym tygodniu. No i zobaczymy, czy rzeczywiście to będą 3 dziesiąte. Gdyby były 3 dyszki, nie tak źle. Jak na tor, który rzeczywiście no, Mercedesowi raczej jakoś super pasować nie będzie. W Red Bullu z kolei, słuchajcie, będą zerkać w Baku na pewno na swoje tylne skrzydło i na to, jak będzie działał system DRS. W Monako problemów z DRS-em nie mieli, a pamiętacie, te problemy były wcześniej w Hiszpanii. No ale nie oszukujmy się, w Monako prędkość w momencie otwarcia DRS-u to jest jakoś 160 km na godzinę, w Baku 300 km na godzinę. I mówią o tym sami ludzie w Red Bullu, że wydaje nam się, że rozwiązaliśmy problem, ale w Baku na pewno to będzie większe wyzwanie, no bo te prędkości są po prostu dużo, dużo większe. No i mają nadzieję, że nie popełnili żadnego błędu i że wszystko z tym DRS-em będzie już w porządku. Czekamy również pod tym kątem na Grand Prix Azerbejdżanu. A teraz dwa słowa na temat Yukiego Tsunody i Justina Biebera. Yuki Tsunoda w wywiadzie z Racing News 365 opowiadał o tym, jak zmienił swoje podejście do ścigania. Pamiętamy te historie, w których Yuki opowiadał, że teraz już mieszka blisko fabryki Alfa Tauri we Włoszech. Wcześniej mieszkał w Wielkiej Brytanii w trakcie pierwszego sezonu, przez większą jego część. No i mówi, że on rano trenował, ale wieczorem to zamawiał sobie jakieś jedzonko do domu, była konsola grana, no tak zbytnio jakoś nie prowadził takiego super higienicznego trybu życia. No ale powiedział, że właśnie jak już się przeprowadził, to naprawdę się mocno zmienił, zmienił też trening fizyczny, zupełnie inaczej do tego podchodzi, co też widać w wynikach, że naprawdę Yuki nam się mocno, mocno zmienił. Też mam wrażenie, że tak się uspokoił trochę Yuki, no i on też sam o tym powiedział. I teraz ciekawostka. Cytat. Oglądałem bardzo dużo programów o Justinie Bieberze na Netflixie. On zawsze był bardzo spokojny, gdy rozmawiał z mediami i ja się tym zainspirowałem. Mam teraz większą kontrolę. Wiem, jak to robić, wiem, na czym muszę się skupiać. W zeszłym roku tak to nie wyglądało. Teraz już wiem, jak zrobić, by nie używać za dużo energii poza samym ściganiem, dlatego też lepiej czuję się w trakcie weekendu wyścigowego, w zasadzie od piątku do niedzieli. Ciekawa inspiracja, ale w sumie, no, jeśli to Yukiemu pomogło, no to <laughs> czapki z głów, no bo każdy szuka jakiegoś tam swojego sposobu na inspirację i na poprawę i na poprawę takiego podejścia do profesjonalnego wykonywania swojego zawodu i to się Yukiemu udało. Słuchajcie, no w zeszłym roku on bardzo mocno odstawał od Gasly'ego. Inna sprawa, że Gasly był w naprawdę genialnej, genialnej formie. Na koniec przecież miał 3 razy mniej punktów od Gasly'ego, Yuki Tsunoda, a teraz jest o 5 chyba punktów przed Francuzem. Obaj mieli trochę, trochę pecha, więc no, na ten moment Yuki naprawdę pokazuje się z takiej strony, że no jakby ja w tym momencie nie miałbym wątpliwości, jeśli chodzi o to, czy go zostawiać, czy go nie zostawiać, co już ostatnio też mówiłem. I ostatnio wypowiedział się na ten temat też Helmut Marko w takim świeżutkim wywiadzie dla Formel 1, niemieckiej strony internetowej, a w zasadzie na ich kanale YouTube'owym się Helmut Marko wypowiedział. Zapytano go, co z Pierrem Gaslym, no to powiedział, że trzeba się będzie rzeczywiście zastanowić po sezonie 2023, bo Gasly w tej rodzinie Red Bulla kontrakt cały czas ma, jeszcze na kolejny sezon. No i że wszystko wskazuje na to, zdaniem Helmuta, że obecny skład kierowców, czyli Tsunoda i Gasly, zostanie na kolejny rok, a juniorzy, którzy teraz sobie jeżdżą w Formule 2, będą musieli poczekać jeszcze jeden rok. No i ja byłbym zdziwiony, gdyby rzeczywiście było inaczej, bo Pierre Gasly, ok, nie miał początku jakiegoś sezonu idealnego, ale wiemy, że to jest kierowca naprawdę z dużym, z dużym potencjałem i pewnie za chwilę gdzieś tam ten grunt pod nogami bardziej, bardziej, bardziej odnajdzie, a Yuki naprawdę idzie w górę i jestem ciekawy, gdzie jest ten jego sufit, bo na razie po prostu cały czas nam się Japończyk poprawia. I jeszcze ciekawostka na temat Fernando Alonso, który zdradził, że od Grand Prix Australii jeździ cały czas z kontuzją, że pamiętacie ta sytuacja tego wypadku w kwalifikacjach, tam uszkodził dłoń Fernando Alonso, powiedział, że kości, więzadła, ścięgna, że wszystko po prostu w tym momencie sprawia mu problem, że potrzebuje teraz 2-3 miesięcy, nie może zrobić żadnej operacji, po prostu musi odpoczywać, ale no niestety każde mniej więcej co 2 tygodnie musi jeździć w wyścigach, więc stara się odpoczywać w domu, ale to zajmie parę miesięcy. O, teoretycznie Fernando Alonso mógłby nie pojechać jakiegoś wyścigu, mają świetnego następcę, a w zasadzie zastępcę w Alpine, no ale wiemy, że <laughs> jest to sytuacja ryzykowna, żeby oddawać samochód takiemu młodzianowi, który mógłby gdzieś tam z jakiejś bardzo dobrej strony się pokazać i Fernando jako stary, cwany list wie, że to nie jest idealna sytuacja, żeby w takich okolicznościach oddawać samochód młodemu wilkowi ze stajni Alpine, młodemu wilkowi z Australii. Mowa oczywiście o Piastrim. A jeśli chodzi o młodych wilków z Polski, słuchajcie, dwa słowa na temat tego, co działo się w miniony weekend, a działo się sporo. Kacper Sztuka miał 3 wyścigi we włoskiej F4, jednego wyścigu nie ukończył, w drugim był na 10. miejscu, a w trzecim, słuchajcie, restart na kółko przed końcem wyścigu. Kacper zajmuje 11. pole, 11. miejsce.
I po restarcie, kapitalnym restarcie, przebija się, słuchajcie, na czwartą pozycję, więc duże brawa, naprawdę, kapitalnie się to oglądało. Roman Biliński, dla niego też brawa, bo zdobył pierwszy punkt w serii Freka i też w drugim wyścigu na Paul Ricard był dziesiąty, więc, znaczy to już przed chwilą powiedziałem, był dziesiąty, więc zdobył jeden punkt, ale był najlepszy wśród nowicjuszy, debiutantów. O, to jest dobre słowo, ale mi się wszystko pomieszało, słuchajcie. Był najlepszy wśród debiutantów, którzy po raz pierwszy w tym sezonie we Frece startują i do tego zdobył punkt w klasyfikacji generalnej. O to mi chodziło. No i to naprawdę spore osiągnięcie, bo to jest seria naprawdę o wysokim, wysokim poziomie, więc Roman też ewidentnie z wyścigu na wyścig się rozkręca. Punktów niestety w ten weekend nie zdobył Piotrek Wiśnicki. Trzymamy kciuki oczywiście za naszych młodych gniewnych. Kolejny odcinek od już takiego nie super młodego, ale gniewnego autora kanału Ósmy Bieg. Myślę, że gdzieś w okolicach czwartku się tutaj pojawi. Zatem dzięki za dziś, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia.